Dzień dobry, witam Państwa. Ja się nazywam Katarzyna Duźniak, jestem psychoterapeutą do spraw uzależnień i w ramach swojej działalności m.in. współpracuję z Gminną Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Lyskach. Chciałabym w dniu dzisiejszym Państwa zaprosić do korzystania z punktu konsultacyjnego, który od lat istnieje w gminie Lyski i służy pomocą osobom uzależnionym od alkoholu oraz osobom bliskim tym osobom uzależnionym. Punkt konsultacyjny znajduje się w budynku Ośrodka Pomocy Społecznej w Lyskach przy ulicy Sikorskiego 2. Od 2026 roku będzie czynny w godzinach od 14:30 do 17:00 w pierwszy i trzeci poniedziałek miesiąca. Oferowana pomoc jest bezpłatną pomocą z zapewnieniem bezpieczeństwa, poufności danych oraz anonimowości. Zapraszam każdą osobę, która zarówno boryka się z uzależnieniem, jak i waha się, czy jest uzależniona, oraz każdą osobę bliską osobie uzależnionej od alkoholu, a jeżeli potrzebuje wsparcia i jakiegoś oglądu sytuacji, jak mogłaby funkcjonować lepiej albo inaczej. Dziękuję i zapraszam.